Zakręt, szykana, prosta start meta i robimy okrążenie na czas. I tu masz prawy zakręt, który się zacieśnia. I lewy. I teraz masz prawy szeroki i lewy też jest jeszcze szeroki, więc szybko. Prawy zakręt już się robi ciaśniejszy, prawy jest ciaśniejszy, a lewy jest bardzo ciasny, lewy jest bardzo ciasny. I w prawo na prostą. Na prostej nic nie ma. Teraz masz prawy zakręt, zrób go dobrze, pomału przy wewnętrznej, bo jest szykana. Najlepiej, brawo. Dobrze, i na prostą. Ciekawe, czy to Foxbox, czy kto inny. Szykanę bierzemy z lewej strony, to jest granica drugiego i trzeciego biegu, nie wiem jak wolisz. Z lewej strony bierzemy szykanę. Za szykaną masz lewy zakręt, za szykaną masz lewy zakręt, ostry, podwójny lewy. Ty go lubisz, ja go nie lubię. Dobrze, ładnie. I prawy ostry i do flag. Wyskakujemy do flag. Robisz to sto razy lepiej niż wcześniej. Dobra, i łap się teraz tam ładnie. Ostry lewy, bardzo ostry lewy. Ostry prawy, trzeba zwolnić. I to jest to miejsce, które znasz i wychodzisz z niego szybciej, bo tu jest dużo miejsca. Dobra, lewy i prawy zetnij, prawy zetnij troszeczkę i lewy. I ten prawy zakręt, który robisz przy wewnętrznej. I wyskakuj sobie na prostą spokojnie, ale do lewej strony, bo mamy prawy zakręt, prawy zakręt i szykana. Pomału, za zakrętem jest szykana. Z prawej strony, chyba trochę za szybko. I jest prosta. Teraz mamy szykanę, którą bierzemy z prawej strony. Hamuj, bo jest ostra. Wyjście z szykany jest kiepskie i masz prawy zakręt, a za prawym zakrętem nie ma nic. Prawy zakręt i prosta. Dobra, i teraz jest ta bardzo słaba szykana, gdzie trzeba bardzo zwolnić, bo jest ta czwarta głupia dostawiona opona. To jest drugi bieg i bardzo pomału, bo tu się można zdziwić. Hamujemy, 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 Ferodo. F C P pięć dziewięć osiem H hamują, dobra. I teraz masz lewy zakręt, ładuj się między dwie kolorowe opony. I masz ostry lewy zakręt i prosta start meta. Ostry lewy zakręt, prosta start meta. Pozdrawiamy film. Dobra, i jedziemy jeszcze jedno szybkie kółko, dobra? Zakręt, który się zacieśnia, uważaj, bo tu tyłek potrafi uciec. Dobrze, i teraz lewy. Dobrze, wkręciłeś się i prawy jest szybki i lewy jest szybki. Lewy też jest szybszy. I prawy się robi ciaśniejszy, prawy się robi ciaśniejszy, a lewy już jest bardzo ciasny. Zacząłeś ciasny lewy bardzo, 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 bardzo. I prawy szeroko, spokojnie na prostą. Zacząłeś jeździć jak człowiek. I teraz masz bardzo wolno do prawej, bo to jest szykana z zakrętem. Bardzo ciasno, przy oponach jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobrze. I szykana z lewej strony.
Kurwa! Spokojnie. Z lewej strony szykana, granica drugiego i trzeciego biegu. W tym kółku on nam chyba jeszcze nie przeszkodzi. A kolejne będziemy studzić auto, więc jest ok. Ostry lewy podwójny, ostry lewy podwójny. Jeszcze, jeszcze hamuj dobrze. I teraz masz prawy ostry, prawy ostry. Wychodź do flag z tego zakrętu, do flag wychodź. I włam się bardzo, ale tu jest też ostro. Jest też ostro. I masz prawy ostry zakręt i potem znowu ta śmieszna szykanka. Centymetry, centymetry były. I z tego szeroko z gazem, już śmiało, bo tu jest znowu szerokie wyjście. Dobra. I ten prawy zakręt przytnij, ale nie za bardzo, przytnij, ale nie za bardzo. I lewy, i lewy, i ten prawy bierzemy przy samych oponach. Zawsze zostałeś tu dwójkę. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. I teraz lewy zakręt i do lewej strony z niego wychodź. Ten zakręt musisz dohamować, bo jeszcze nigdy go nie zrobiłeś dobrze. Bardzo ostry w prawo i bardzo mocno w prawo i przy wewnętrznej w prawo. Jeszcze, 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 bo on jest taki dziwny. Dobra, i lecimy do szykany. Chyba przegub wewnętrzny stuknął. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ostra szykana, gdzie trzeba dohamować do około siedemdziesięciu na godzinę, bo jest w niej bardzo słabe wyjście. Kiepsko się z niej wychodzi. Dobra, i teraz prawa, w prawo i masz prosty odcinek drogi, gdzie spokojnie sobie lecisz do szykany, która jest przejebana. Mam nie zepsuję, mam nadzieję, że nie. Ha, rób po swojemu, jego tam nie ma. Ostra szykana, bardzo ostra jest ostatnia opona. Dobra, i teraz masz start meta, lewy, lewy zakręt. Między biało-niebieskie opony się ładuj. Jeszcze jedź mu na zderzaku. I prawy, i lewy po trawie.